Tym razem dysponujemy danymi, które dotyczą osób przygotowywanych do operacji kręgosłupa. Takich osób w bazie mamy 122 i zależy nam na tym, żeby te osoby zostały równomiernie podzielone. Tutaj z prawej strony w tej drugiej kolumnie jest informacja o metodzie wykonywania operacji. Takich metod planowanych są trzy i chcemy, żeby te osoby były podobne co do wielkości przestrzeni międzytrzonowej w każdej z tych trzech metod, dlatego że po przeprowadzeniu takiej operacji dalszym celem naszych analiz będzie sprawdzenie, czy wysokość przestrzeni międzytrzonowej się zmieniła właśnie na skutek operacji. Dlatego tak ważne jest, aby na początku wyjściowo te grupy były podobne względem siebie, nie tylko co do takiej przeciętnej wielkości, ale również co do zmienności wewnątrzgrupowej, żeby te grupy były jak najbardziej podobne co do tych dwóch aspektów. Na początku analizy zaczniemy od sprawdzenia normalności rozkładu każdej z tych grup, żeby zdecydować, jakim testem będziemy mogli dalej takie grupy porównywać. Idziemy do sprawdzenia normalności rozkładu. Wybierzemy może ten test, który nie wymaga dużej liczności danych, czyli test Shapiro-Wilka. Żeby wykonać analizę odrębnie dla każdej z tych grup, wybierzemy filtr wielokrotny i połączymy wyniki w jeden raport. Tutaj z uzyskanych wyników możemy wnioskować, że w przypadku tych dwóch ostatnich metod, czyli metody B i metody C, nasze dane nie mają rozkładu normalnego, dlatego też będziemy musieli przejść do testów nieparametrycznych. Tutaj w kreatorze, kiedy porównujemy wiele grup i zaczynamy od skali interwałowej, jeśli nie ma rozkładu normalnego, to jesteśmy odsyłani właśnie do skali porządkowej. W naszym przypadku te grupy są oddzielne, czyli oddzielne osoby, niezależne grupy i będzie to test Kruskala-Wallisa. Test Kruskala-Wallisa oceni nam, czy przeciętne wartości tej przestrzeni międzytrzonowej są takie same w porównywanych grupach, ale dodatkowo my tutaj skupimy główną naszą uwagę na zróżnicowaniu tych grup, dlatego że test Kruskala-Wallisa on jest też wrażliwy na to wewnętrzne zróżnicowanie naszych grup. Dane do analizy ustawiamy w ten sposób, że w drugiej kolumnie powinniśmy wybrać zmienną, która pogrupuje nam, czyli mamy te trzy metody operacji, to będzie nasza zmienna grupująca i w pierwszej kolumnie zmienną, którą analizujemy, to jest wysokość przestrzeni międzytrzonowej. Oprócz testu Kruskala-Wallisa, który tutaj automatycznie zostanie wykonany, doznaczymy test wariancji rang Conovera, który sprawdzi wewnętrzną różnorodność tych grup. Może jeszcze doznaczymy wykres. Może to być wykres z medianami. I podsumujemy.
Najpierw wyniki testu rang Conovera, który to wskazuje nam, że nasze grupy różnią się od siebie, ponieważ wartość P tego testu jest mniejsza niż 0,05, różnią się od siebie tym, co bada ten test. A test wariancji rang Conovera sprawdza, czy te grupy mają podobną różnorodność. To znaczy, zobaczmy sobie, tutaj na wykresie to bardzo dobrze widać. Pierwsza metoda operacji ma podobną różnorodność do trzeciej metody, to znaczy zakres naszych danych, szerokość, rozpiętość tych wykresów, zarówno minimum, maksimum, jak też kwartyle, one są podobne względem siebie. Natomiast metoda operacji B jest taka bardziej różnorodna, czyli w tej metodzie operacji B są do niej przypisywane osoby, które mają dość niską wysokość przestrzeni międzytrzonowej, jak też i bardzo wysoką, czyli tu są takie bardzo różnorodne osoby, natomiast w grupie A i w grupie C są głównie takie osoby, które mają od 3,5 do 5 tą wysokość przestrzeni międzytrzonowej. Zatem te różnice pomiędzy naszymi grupami występują, jeśli chodzi o rozpiętość naszych danych, czyli o wynik testu Conovera, a ponieważ te różnice występują, to musimy z ostrożnością traktować wyniki testu Kruskala-Wallisa, który jest dosyć wrażliwy właśnie na odstępstwa od równej wariancji rang. Ale test Kruskala-Wallisa nie wykrył znaczących różnic co do przeciętnej wartości, czyli przeciętnie one się może plasują podobnie, natomiast ta grupa B jest bardzo zróżnicowana, dlatego zalecalibyśmy, żeby mimo wszystko część osób z tej grupy B, szczególnie tą część, która się znajduje tutaj nisko, czyli ma niską wysokość przestrzeni międzytrzonowej, żeby te osoby zostały również częściowo, jeśli to jest możliwe z medycznego punktu widzenia, żeby zmienić dla nich grupę, czyli metodę operacji, aby zostały przeniesione do innej z grup, do grupy A albo C, po to, żeby różnorodność wewnątrz tych grup była podobna, żeby ta wyjściowa sytuacja, czyli te wyjściowe wartości wysokości międzytrzonowej przed operacją były podobne.